Dzień dobry. Naszymi gośćmi są Katarzyna Zillmann, wioślarka i mistrzyni olimpijska.
Wicemistrzyni. Nie mogę tutaj przyjść.
Oj, dla mnie jesteś mistrzynią. Dla mnie jesteś mistrzynią i tej wersji się trzymajmy. Mistrzyni olimpijska z wielu względów. Julian Krajczok, czyli firma CSME.
Dzień dobry.
Właśnie.
Dzień dobry.
Tak jak Julian mówi bardzo wiele, tak firma CSME nie mówimy kompletnie nic. Jakie jest połączenie między wami i dlaczego akurat w dwójkę będziecie opowiadać o bardzo ważnej rzeczy, czyli o współpracy medycznej ze sportowcami?
Jest to dla nas o tyle dobra okazja, że Kasia zdecydowała się z nami wesprzeć inicjatywę pomagania innym, ponieważ stwierdziliśmy w gabinecie, że dobro, które nas spotyka, działa lepiej, kiedy je współdzielimy. W związku z czym
To jeszcze bardziej ma pomagać innym? Przecież ona już bardzo dużo pomaga.
nie ma granic, nie ma barier i tym wygrywamy.
Nie ma granic. To ile dajesz garmy, to tyle samo do ciebie wraca, więc...
Albo je się potęguje. Więc dzięki Kasi możemy teraz rozszerzyć nasz zakres pomocy, ponieważ my jako gabinet, jako CSME objęliśmy opieką medyczną dzieci z Domu Dziecka w Mińsku Mazowieckim i my dbamy o ich zdrowe i piękne uśmiechy. Natomiast Kasia zajmie się swego rodzaju mentoringiem, coachingiem dla tych dzieci, żeby mogły uwierzyć w siebie, w swoje możliwości, że to oni są żaglami swojego przyszłego sukcesu, że pomimo trudności, jakie spotykamy w życiu, i tak możemy sięgnąć gwiazd, możemy zrealizować swoje marzenia i możemy bardzo dużo osiągnąć. Więc jakby dziękujemy Kasi za to, że faktycznie możemy naszą cząstkę pomocy dla domu dziecka również rozszerzyć o ten zakres i jakby budować przyszłość tych dzieciaków.
Jak doskonale wiadomo, mocna psychika w takich sportach mocno rywalizacyjnych jak twój, bo to nie da się ukryć, że trzeba dużo krwi wylać, dużo potu, żeby zajść i być w tym miejscu, w którym ty jesteś i cała twoja obecność, bycie w mediach społecznościowych, mówienie o tym w taki sposób, jak do tej pory nikt nie mówił. Myślę, że to wielu osobom bardzo pomaga. To jak siebie teraz widzisz jako osobę, która chce pomóc młodemu pokoleniu, czyli tym osobom, które są w bardzo newralgicznym momencie swojego życia, gdzie media społecznościowe ich przytłaczają, gdzie na wiele osób wylewa się bardzo często bezpodstawnie morze hejtu, czasami są to drobne pierdoły, które łamią ludziom życie.
Ja wyobrażam sobie 15-latkę, którą kiedyś byłam i chciałabym widzieć takie osoby jak ja, reprezentujące różne społeczności, mówiąc otwarcie, będąc szczerą, przede wszystkim samą ze sobą. Chciałabym mieć takie wzorce i też nie mówię, że jest to łatwe, nie mówię, że jestem idealna w tym, ale staram się jak najwięcej tej radości przemycać, tych wartości sportowych przede wszystkim, łączących ludzi, przełamujących bariery. Tak, że tak powiem, no, wychodzi mi to po prostu naturalnie ode mnie i nie wymaga to ode mnie nakładania jakichś masek i przede wszystkim staram się potęgować to, Tak jak powiedziałeś, to dobro daje dobro. I <laughs> czasami nawet jak jest ciężej, to i tak przyjdzie ten czas, że to się odpłaci. Tak jak w sporcie, no, treningi, te wylewanie potu, poświęcanie rodziny, znajomych na rzecz tego, żeby udoskonalać swoją technikę, siłę, wytrzymałość, szybkość, kooperować z ludźmi, z trenerem, poddawać się temu rygorowi, żeby potem właśnie sięgnąć po te swoje najwyższe cele. To jest sztuka życia, to można na każdą sferę życia przełożyć tak naprawdę. No i ten sport po prostu jest odzwierciedleniem tego.
Dobra, to teraz zdradź mi w ogromnym sekrecie, jaki masz pomysł na to, żeby współpracować, żeby zachęcić 15-latka przysłowiowego, o którym mówiliśmy, żeby dał siebie więcej niż to, że on nawet nie ma ochoty wyjąć naczyń ze zmywarki.
<laughs> Mhm. Słuchaj, większość facetów w domu też nie ma ochoty wyjmować naczyń ze zmywarki.
Mówimy o dzieciach, mówimy o dzieciach.
<laughs> Ale jak mówimy o dzieciach, ja naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem i oddaję dużo tym 15-latkom, które teraz się wychowują w dobie pędzącego świata, w dobie internetu, mediów społecznościowych, tej inwigilacji ciągłej, tego jak zachować ten zdrowy balans pomiędzy życiem realnym a tym internetowym, bo w świecie sportu też już nie możesz być tylko zawodnikiem czy zawodniczką. Też musisz mieć tą drugą nogę, współpracę, tak, partnerów właśnie, którzy też patrzą głównie na to, co się dzieje wokół twojej osoby.
Musi być ponad.
Też już nie tylko same wyniki, jeżeli nie trenujesz, powiedzmy, jak najbardziej tam rozpoznawalnych sportów, się bronią. Jest to...
Czy miałaś to szczęście, żeby trafić na takich ludzi na swojej drodze, którzy cię wspierali, którzy ci pomagali?
Tak, przede wszystkim <laughs> ja lubię wspominać moją historię o nauczycielce WF-u, która po prostu mnie wyciągnęła do mnie pomocną rękę, pomocną dłoń. Upierała się, żebym trenowała, żebym startowała na zawodach, bo widziała we mnie ten potencjał. Gdyby nie ona, nie wiem, co by było ze mną dalej. Nie wiem, co by było, gdyby nie mój pierwszy trener wioślarstwa, który przyjeżdżał, namawiał, prosił gdzieś tam. Parę razy zostałam nawet z tej szkoły prawie, że wyrzucona, ale dobrze, że zostałam wciągnięta do szkoły mistrzostwa sportowego i tam wioślarstwo było tylko jako WF, żeby do zaliczenia, więc żeby przejść do następnej klasy, musiałam gdzieś to wioślarstwo <laughs> też zaliczać i naprawdę byłam ciężkim przypadkiem i miałam nie do końca, że tak powiem, drogę usłaną różami, żeby się ogarnąć w końcu, żeby się usystematyzować, ogarnąć terminarz, nie wiem, jakiś taki dzień dnia, żeby faktycznie dojść do takiego poziomu sportowego, do którego doszłam. To jest zasługa właśnie tych ludzi, którzy gdzieś tą rękę do mnie wyciągnęli i chciałabym podziękować właśnie wszystkim nauczycielom. Chciałabym też właśnie wspierać tą całą ideę olimpizmu i tego pomagania, które jest bardzo, bardzo po prostu ważne w życiu młodych ludzi, bo to W świecie realnym żyjemy, a nie w internetowym. Dobra, ja za długo gadam, bo ty miałeś gadać dużo.
I właśnie dlatego Kasia jest tak bardzo nam potrzebna w tym projekcie, żeby dawać nadzieję dzieciakom.
Właściwa osoba na właściwym miejscu.
<laughs> Dokładnie tak.
Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas.
A to już? Czekaj.
Tak, bo to jest takie krótkie podsumowanie.
A, dobra, dobra.
3-4 minuty, tak więc więcej pewnie będą z Was wyciskać na konferencji prasowej.
Dobra, dobra, dobra.
Ja jestem tylko po to, żeby powiedzieć coś więcej na ten temat. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.
Hej.
To wy teraz wyjdziecie dalej.
Tak, jeszcze konferencja?